W dzisiejszym odcinku będziemy prezentować album FIFA 2022 Adrenalyn XL. Zapraszam na odcinek i intro. Witam, z tej strony Alex W. Dzisiaj zrobię prezentację albumu FIFA 2022 Adrenalyn XL. Zaczynamy tu może od góry. Rarka De Bruyne, Invincible, Lewandowski i Dusan Tadic. Tutaj możecie sobie popatrzeć, bo gadanie nie przepłaca.
Dobra, gdzie są tu Game Changery? Tu są Game Changery. I mamy pierwszego Game Changera numer 109. 109 oczywiście nie mam, będzie tutaj. Się są prosić z stickera. No i karta kolejna Game Changer 117. O, no i fajnie. Tutaj mamy komplecik na tej stronie. No i teraz fansiki. Fansiki, fansiki. Brakuje mi Winter. Dobra, tu mamy kompleciki. Tu też brakuje numer 113. I fansy i teraz tutaj jest 91 i 102. O, no i będzie komplecik. Szybciutko. No. No, dobra. No i jeszcze jeden fans 91. I tyle. No i słuchajcie, będzie komplecik. O, i ciach. Spoko. Jeszcze mi troszeczkę brakuje. Tutaj raz, dwa, trzy,
Teraz karty specjalne. Tu dużo brakuje, bo mi 100 brakuje kart.
5,
Czy jakoś tak? Nie mam za bardzo dziś saszetek kupywać.
6, 7,
A powiem wam, że mało saszetek kupywałem. I jakoś się to wszystko wybrało.
10 kart mi brakuje na jednej karcie. 10 kart. No ale jeszcze są tam blisterki zrobione wymiany, więc myślę, że to jest spoko. Niedługo zabieramy się za najnowszą edycję. Dobra, dziubaski moje kochane, lecimy teraz z unboxingiem Brawo Sport, które kosztuje 3,50 jest to numer 7, 29 marzec do 11.
Tu prawie cała strona.
56 stron, masakra i mamy 14 super plakaty, super plakatów, super dodatek Giganci Champions League Football Sportowy. O, to chyba zapomniałem, na zdjęcia. Dobra, i co my tu mamy? Jest Piszczek, Lewandowski, Glik, Uwaga! O kurde, do wyciągnięcia koszulki meczowe Lewandowskiego w tym Brawo z Fortnite'em. No to zarobiliście. Jakąś koszulkę sobie zaraz tu wyciągnę. No to fajnie. Kto pobije rekord Żyły? Dobra, zobaczmy, co jest tu w środku.
O i tutaj
Zaraz wam powiem, do czego jeszcze
zobaczcie limitki.
245,5 metra, rekord Żyły. No to długa ta żyła była. No i tutaj mamy co? Ibrahimowicz. To jest na pierwszym miejscu w top 15. Leo Messi, na drugim Robert Lewandowski, na trzecim Cristiano Ronaldo, Kamil Stoch, Neymar, Pazdan, Jezus, Jesus też, Grosicki, Żyła, no, nieważne.
I to już wszystko. Taki odcinek na lajciku. Tutaj dalej nie mam już nic.
Więc sobie ściągnę. Dobra.
Co będzie nowa seria na moim kanale. Jestem na łóżku.
Co to dalej?
I seria będzie się nazywała
Szybki strzał. Urodziny gwiazd. O, zobaczmy, kto
Dziwne miejsca.
30 lat Sergio.
Dziwne miejsca, będę robił takie różne rzeczy, unboxingi w różnych miejscach.
Sergio miał wczoraj urodziny. Wszystkiego najlepszego, Sergio. Dobra, nieważne, lecimy dalej.
Tutaj dużo, nie wiem, co tu mam sobie powsadzać.
82 tyle złotych Bruno Roberta Lewandowskiego.
Dobra. Koniec. Koniec odcinka.
Szał na Leo. Messi nie ma nawet chwili spokoju. No cóż. Czy Lewy upokorzy Real? No właśnie. To będzie pojedynek, co?
Intro.
Cristiano Ronaldo i Robert Lewandowski.
Nie, intra dzisiaj nie będzie.
Mamy Juventus Barcelona.
Nie będzie. Na początku zrobiłem chyba wam, zrobię wam filmik, bo wcześniej tego nie zrobiłem. Intro i
Razem chwilę będziemy ją nagrywać. Dobra, co tu mamy?
filmik, intro i boom, odcinek ten oto właśnie.
To jest Pitbull.
W poprzednim też tak miałem intro, co prezentowałem puzzle z piłkarzami. Jest już tam chyba 9-10 wyświetleń, a więc dzięki. Dajcie łapkę w górę, jak wam się podoba te intro, bo mi bardzo się podoba.
Akademia Młodych Orłów.
A w ogóle to będzie niespodzianka. Nie wiem kiedy, ale na pewno wam to pokażę. To będzie prawdziwe, nieudawane. Mam nadzieję, że będzie dużo wyświetleń i w tym filmiku, i w innym filmiku. Bo na razie mało wyświetleń. Dużo łapek w górę dajecie. Znaczy, dla mnie dużo. Jedna łapka w górę, no.
O i właśnie o to mi chodziło.
Nie, nie chodzi tutaj o puzzle, bo chodzi tutaj o... Nie będę wam pokazywał. A więc pa!
Łapeczkę
Wchodźcie na mój kanał.
w górę pod tym filmikiem.
I na ten odcinek. Kto wejdzie na ten odcinek, dostanie ode mnie
Powiedzieć, czy ma powrotu
tą kartę rar. Tą kartę rar.
500 łapek w górę.
Kto pierwszy oczywiście wejdzie na ten odcinek, dostanie ode mnie kartę tą oto rar.
Na Maderze. Tam gdzie się Ronaldo urodził, nie wiem, czy wiecie, lotnisko nazywa się Cristiano Ronaldo. Tak w ogóle to tam chciałem tam lecieć w tym roku na Maderę.
Dobra, ja się z wami żegnam. Pa!
A nieważne. I